Witam Państwa serdecznie, moi drodzy. Ciężki dzień dzisiaj <clears throat> po klinikach onkologicznych jeździć, ale wracamy do tematu wczorajszego procesu z Animexem. Znaczy, nie wiem, czy to nazwać proces z Saszą, pracownikiem Animexu, obywatelem Ukrainy, czy to proces, moi drodzy, Animexu przy wykorzystaniu pracownika z Ukrainy jako narzędzie do walki z Bustowskim. W trakcie procesu, moi drodzy, okazało się, że Animex rozpoznał rozmówcę mojego, który opowiadał, jak to w Animexie kazano mu <clears throat> odświeżać stare mięso w maszynach, czyli w wilkach, a jednocześnie wtórnie przerabiać parówki berlinki. No i jeden z pracowników, brygadzista, moi drodzy, stwierdził, że to pan Karol Czajka, ale pan Karol Czajka jest pijakiem, moi drodzy, który został zwolniony, nie przedłużono mu <clears throat> umowy o pracę. Raz twierdzono, że pracował miesiąc, po miesiącu został zwolniony. Drugi twierdził, że pracował trzy miesiące i ze względu na to, że pił w pracy, to mu nie przedłużono e, i nie przychodził do pracy, to mu nie przedłużono umowy o pracę. Więc jeżeli pan Karol Czajka to obejrzy, bardzo chętnie zapraszam, żeby się skontaktował ze mną lub żeby skontaktowali się byli lub obecni pracownicy Animexu, którzy chcą opowiedzieć, jak to jest, moi drodzy, w Animexie Kutno jeden. I że wszystko tam jest cudownie, wspaniale, oni dbają. Notabene, moi drodzy, w trakcie procesu w Łodzi wczoraj wyszło, że to właśnie Animex opłacił obsługę prawną, dając swoich prawników, i opłacił opłatę sądową, moi drodzy, za pozew sądowy cywilny wobec Bustowskiego. Czyli <laughs> kolejna zagrywka Animexu, żeby wytaczać procesy sądowe Bustowskiemu. Mam nagraną rozmowę z byłym kierownikiem Animexu, któremu to Animex, pracownicy, dyrektorzy Animexu chwalili się, że będą wytaczali takie ilości procesów, że Bustowskiemu nie starczy na e, adwokatów. To ja wam zapowiem. Jestem tak kurwa zdesperowany przez mojego ojca, który ma nowotwora, dzięki właśnie takim kurwa palantom i takim firmom, które tak robią, jak robią.
którzy walą chemię bezmyślnie do tego żarcia, a później konsekwencje ponoszą tego ludzie. Jestem tak wkurwiony, że zapowiadam wam, że jak będę miał wpływ w tym kraju, to pójdziecie wszyscy pierdzieć w pasiaki z branży mięsnej od lewej do prawej. Będziecie pierdzieć, kurwa, w pasiaki za to, co robicie, bo macie jawne przyzwolenie rządu na trucie ludzi na terenie Rzeczypospolitej Polskiej i wywoływanie nowotworów. A to się, kurwa, skończy tym, że będziecie gnili w pudle za ludobójstwo. Bo przerabiając te świnie, moi drodzy, a dzisiaj jestem po rozmowie z panią onkolog w sprawie mojego ojca, której przedstawiłem teczkę dwustu pięćdziesięciu dzieci zbadanych z Jeleniej Góry na poziom glifosatu. Przedstawiłem opracowanie na temat wpływu glifosatu na organizmy ludzkie i zwierzęce pani Moniki Kryger z Instytutu w Leipzig. I złapali się onkolodzy za głowę, nie dowierzając, ile glifosatu znajduje się w organizmach dzieci. I to jest jedna z przyczyn, moi drodzy, choroby nowotworowej też mojego ojca. Jak wy myślicie, że ja się wycofam albo że dam się zastraszyć, bo wy jesteście jakąś, za przeproszeniem, firmą Animex, dyrektorzynko, który przychodzisz i obrażasz mnie na sali sądowej, kiedy to jest prawomocny wyrok sądu rejonowego, który stwierdza, że Bustowski mówił prawdę, ty twierdzisz i mówisz, że Bustowski szkaluje dobre imię Animexu, podważając jednocześnie wyroki prawomocne sądu na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, ty sługusie po prostu korporacji amerykańskich, to mnie naprawdę wyprowadzasz z równowagi. Byłem grzeczny, dopóki się nie dowiedziałem o nowotworze mojego ojca. Ale mam na was wyjebane, na wszystkich polityków, od lewej do prawej, na tych z PiSu, z Konfederacji wyparszywe, zawszałe ryje, które tylko patrzycie, tak jak jutro zaczyna się forum ekonomiczne, na którym będziecie się bawili, za pieniądze ludzi, którzy muszą wypracować. I wy ludzie się obudźcie, bo jest katastrofalny wzrost chorób nowotworowych, a na przyszły rok, moi drodzy, w budżecie nie ma pieniędzy dla N F Z u, więc nie będzie za co to leczyć. Wzrost potężny nowotworów po stronie niemieckiej wśród też dzieci. W związku z powyższym namawiam panią profesor do przeprowadzenia analizy, jaka skala jest ilości nowotworów w pasie nadgranicznym u obywateli po stronie niemieckiej i po stronie czeskiej. I apeluję też do Niemców i Czechów, którzy przychodzicie na stronę polską i kupujecie te polskie parówki i kupujecie to mięsko.
który notabene przyjeżdża też z tuczu nakładczego lub z głębokiego mrożenia z Danii, z Belgii, z Niemiec, z Holandii. To wszyscy jesteśmy truci. Te korporacje nas trują, wszystkie narodowości. I ponoszą za to konsekwencje, moi drodzy, ponoszą konsekwencje konsumenci. Czyli oni wywołują nowotwory. W profilaktyce leczenia nie bada się poziomu witaminy D trzy, żelaza, cynku, selenu, boru, moi drodzy, wartości minerałów. Tylko, moi drodzy, bada się, czy już jest nowotwór, po to, żeby dawać chemię. A to nie jest rozwiązanie, moi drodzy. Gdyby nie chemia, gdyby nie te, moi drodzy, świnie i kury, które oni przerabiają tu w Polsce, a to jest wektor przenoszenia między innymi, bo glifosat nie jest jedną z jedynych substancji, która jest pronowotworowa, tylko w interakcjach z tymi konserwantami to dopiero jest bomba chemiczna, to mamy do czynienia, moi drodzy, z masowym truciem ludzi. Masowym truciem ludzi. I oni bardzo dokładnie wiedzą, jakie świnie, jakie kury przerabiają. Mam informację już od kierowników byłych z Animexu, że jeżdżą już po Polsce i wyszukują po cichu e, ferm, gdzie będą mogli właśnie hodować ten tucz przemysłowy. Na tych sojach, na tych tanich paszach, na tym tak zwanym pelecie, który jest wektorem, moi drodzy, przenoszenia herbicydów, fungicydów, w tym też glifosatu. I tym karmią kury i świnie. I moi drodzy, ja się dzisiaj dowiedziałem, że mój ojciec ma nowotwora złośliwego. Jak wy myślicie, że ja się was, kurwa, za przeproszeniem jakiegoś animeksu boję, to wy naprawdę jeszcze nie widzieliście rozwścieczonego Bustowskiego. Bo dopiero się wkurwiłem na tą całą sytuację. Kiedy dotknęło mnie już to osobiście, ale dotyka też dzieci na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. I wy, zawszałe konfederacyjne posełki, pluję wam w ryja. Dzisiaj to mówię z pełną odpowiedzialnością. Pluję wam w ryja, bo jesteście zawszałymi kundlami, które nie są godne, żeby z wami w ogóle rozmawiać. I chętnie się zderzę z wami i przyjdzie dzień, że się zderzymy i się spotkamy. Z tym całym Bosakiem, Winnickim, którzy, kurwa, za przeproszeniem, osraliście polskie dzieci, wiedząc, że są strute Roundupem i się śmialiście w żywe oczy. A dzisiaj chcecie znowu w białych rękawiczkach z PiSem układając się, bo wiem, że się układacie, bo mi to mówią pisowcy, że się układacie.
O, ale to się skończy dla was wszystkich bardzo źle. Bo ludziom już zaczynają puszczać nerwy. I moi drodzy, to my jesteśmy ci dobrzy, a oni są źli. To są współpracownicy diabła. To są współpracownicy zła. I jeżeli my im będziemy na to pozwalali, to oni będą się rozwijali. To oni będą zbierali żniwo właśnie, a my będziemy tymi ofiarami. Jesteśmy ofiarami takich Winnickich, Bosaków, którzy siedzą w parlamencie i słowem z mównicy sejmowej w sprawie nie odzywają się trucia ludzi. Więc Bosak Winnicki, jako poseł Rzeczpospolitej Polskiej, zgodnie z przepisami prawa, masz obowiązek i z Konwencją Praw Dziecka poruszać tematykę, która dotyczy trucia dzieci. Skoro tego zaniechałeś, to pamiętaj, że system się zmieni, a wy pójdziecie pierdzieć w pasiaki. Będziecie wpierdzić w pasiaki, a ja dopilnuję, żebyście żarli parówki. Od rana do wieczora będziesz dostawał na rano paróweczkę z bułkami, kurde, z włosami Chińczyków. Dopilnuję tego osobiście. I leczo będziesz jadł parówkowe i na kolację będziesz jadł parówki. Aż zdechniecie. I poznacie, co to znaczy nowotwór i te piekło, które przechodzi dwa miliony ludzi, czyli około dziesięć milionów ludzi, którzy w swoich rodzinach mają osoby chore z nowotworem. I apeluję do was wszystkich. Czas przerwać to badziewie. To jest skandal, moi drodzy, żeby Animex finansował przeciwko mnie proces sądowy. A Sasza, proszę państwa, dzięki temu filmowi awansował, czyli Sasza z brygadzisty stał się majstrem, moi drodzy. Jest wybitnym fachowcem, wybitnym fachowcem według dyrektorów. Nie ma żadnego wykształcenia, jeżeli chodzi o kwestię wędliniarską. Żadnego wykształcenia. Z tego, co mam informację, to był, <clears throat> a mam informację od ludzi z Ukrainy, to był chyba klawiszem, moi drodzy, w areszcie, a w Polsce stał się majstrem od parówek. O, znaczy od mięsa, bo ja już nie wiem, od czego on jest. Czy to ten Sasza od parówek, czy jaki tam, bo ja już nie wiem, na jakich działach on gdzieś robi, o którego Saszę chodzi. Jakiś Sasza. No ludzie, zobaczcie, co ten Animex wyprawia. I my na to pozwalamy. Pozwala na to prokuratura, pozwala na to politycy i na to jest, bo my jako ludzie, jako ci dobrzy, nie reagujemy na tą patologię, na tą zło. A to zło się rozprzestrzenia.
Dlatego musimy wygrać. Bo dobro zawsze wygrywa ze złem, kiedy się ludzie zjednoczą, kiedy będziemy mieli wspólny cel. Ostatni tydzień, moi drodzy, jeżdżę cały czas z ojcem od jednego lekarza do drugiego. Od oddziału onkologicznego do drugiego oddziału onkologicznego. Napatrzyłem się na ludzi. Szesnastolatków, czterolatków, dwunastolatków, dwudziestodwuletnia dziewczyna, trzydziestolatek, starsi ludzie różnych narodowości, w tym też Niemcy, po stronie niemieckiej, bo akurat przynajmniej mój ojciec korzystać może z racji tego, że kiedyś tam mieszkał, może korzystać z służby medycznej tamtej. Ale napatrzyłem się na przekrój ludzi młodych. Czym oni się różnią? Konwencja Praw Człowieka daje takie same prawo nam, jako ludziom, jak i im. Różnimy się tylko kwestią używania języka. Innymi językami mówimy. A jesteśmy ludźmi. A oni też są ofiarami, zrozumcie, tego chorego systemu i zła, na które jest przyzwolenie społeczne. Jeżeli my nie będziemy rozmawiali z różnymi narodami na temat tego, co się dzieje, to nie znacie dnia. Ja się dwa tygodnie temu dowiedziałem, że mój ojciec ma nowotwora. Dopiero teraz diagnozują, co to jest. Wiadomo, że jest to złośliwe. I mówiłem, i uprzedzałem, i prosiłem ojca, nie jedz mięsa, nie dotykaj mięsa, bo to jest najgorsze zło. I to samo pieczywo marketowe, moi drodzy. Pieczywo marketowe to jest siedlisko nowotworów. Dla nich liczy się tylko kasa. To, że coś ładnie wygląda, to, że smakuje, nie znaczy, że to jest zdrowe. Zrozumcie, jeżeli nie ma systemu kontroli, to dzieje się to, co się dzieje. Powiem wam szczerze, szkoda mi tego Saszy, bo Animex ewidentnie go wykorzystał do procesu sądowego z Bustowskim. Ale ja się pytam, gdzie są kamraci? Gdzie jest, gdzie są ludzie od Maciaka? Gdzie są ludzie w tym procesach? Gdzie wy jesteście? Przychodzą, moi drodzy, starsze kobiety. Wczoraj przyszło sześć starszych kobiet plus jeden pszczelarz. Chciałem też notabene, tak jak Krzyśkowi Burchartowi, i polecam Krzyśka Burcharta miody, ale chciałem też być uczciwy i zaraz wam pokażę.
Otrzymałem też i chciałem podziękować, bo dostałem taki zestaw miodów. Dobrońskie miody u, mie- u Miodzisława. Marcin Kmiecik. Marcin, bardzo dziękuję za prezent. Krzysiowi Burchartowi też bardzo dziękuję i polecam te miody od jednego i drugiego chłopaka, bo naprawdę robią dobrą robotę. Ale moi drodzy, my musimy wygrać ze złem. I ponad podziałami to jest w interesie naszych, nas wszystkich. W dupie miejcie tą politykę. To trzeba się zjednoczyć, żeby były nas miliony i wyjść. I wypierdolić tych wszystkich posłów, senatorów, tego, tą funkcję prezydenta, zmienić ten kraj. Zmienić dla przyszłych pokoleń. My już starzy jesteśmy, ale jeszcze możemy coś zmienić. Ale ja teraz już nie mam nic do stracenia. I prezesiku, prezesiku, bądź pewien, jak będę miał wpływ, to cię wpierdolę do pudła na dożywocie. I jeszcze jedno, apeluję do rolników, hodowców trzody chlewnej. Mam informację od kierowników, byłych i pracowników Animexu w Kutnie, że przez dłuższy okres czasu ta firma działała, działała bez klasyfikatorów. Więc kto klasyfikował mięso i na czyją szkodę? Ponoć teraz odeszła pani Natalia. Kto klasyfikuje teraz? Bo się zwolniła. Kto, kto jest klasyfikatorem w Kutnie jeden w Animexie? I gdzie są służby, gdzie jest prokuratura? Pani, tak zwana babcia, która była zakładowym lekarzem weterynarii w Kutnie, przeszła teraz, stała się powiatowym. No to moi drodzy, <laughs> ona teraz nadzoruje Animex Kutno. Wy to rozumiecie? To jest jakieś, to jest jakaś parodia. To jest parodia. Kiedy, kiedy, moi drodzy, wyciągamy wyrok i mówimy, że wyrok jest prawomocny, to oni Ramionami. O wyroku to oni nie słyszeli. Oni tylko film oglądali jeden jeden. Jeden jeden, no Bustowski szkaluje Saszę. Dwa tysiące filmów, oni znaleźli film w dwóch tysiącach filmów, moi drodzy, szkalujący Saszę. E, apeluję jeszcze do pracowników Animexu Kutno jeden. Jeżeli chcecie się przyłączyć do tego procesu, to was zapraszam. Bo stwierdzili dyrektorzy i brygadziści, że Sasza poczuł się urażony. I tak ponoć wszyscy są pracownicy poszkodowani i współczują Saszy. To dlaczego w ramach świadków nie ma żadnego poduległego, szeregowego, moi drodzy, pracownika jako świadka ze strony Saszy? Tylko, moi drodzy, jest brygadzista i dwóch dyrektorów. Wy to rozumiecie? Układy i układziki. Słuchajcie, jeśli ktoś ma zamiar z Animexu, z pracowników, do mnie się odezwać, ujawnić pewne fakty, bo przecież oni twierdzą, że oni nie mają nic do ukrycia, można nosić telefony, nie ma najmniejszego problemu, choć wszystkie zakłady poobklejali zakazem filmowania. No, to są bardzo transparentni, nie? <clears throat> To zapraszam, żebyście się ze mną kontaktowali. Mój numer telefonu siedem dziewięć dwa cztery trzy cztery sześć pięć siedem. Zapraszam Was do kontaktu. Jeżeli macie jakiekolwiek zdjęcia, filmy z zakładu, możecie wysyłać na moją skrzynkę mailową. Adres z z r r s kropka m b małpa w p kropka p l. Przesyłajcie na mój adres domowy filmy. Możecie wysłać na płycie, na nośniku, na pendrive'ie. Wysyłajcie z zakładów, żebyśmy mogli zawiadamiać prokuratury. Bo oni twierdzą, że wszystko jest cudownie, że tak dbają o pracowników, że głowa mała, że każdy pracownik ma pomoc i obsługę prawną. Więc ja, moi drodzy, zapraszam. Zadałem pytanie panu dyrektorowi, bo twierdzą, że są taką otwartą firmą międzynarodową, a ja się czyta, czepiam obywateli Ukrainy. Zadałem pytanie, a ilu pracuje pracowników z Rosji obecnie w zakładach Animexu Kutno jeden?
Żaden. A dlaczego? Czyżby dyskryminacja? Czyżby rasizm? Moi drodzy, zapraszam was do, do kontaktu. Dobro wygrywa ze złem, kiedy jesteśmy aktywni jako ludzie dobrzy. I wtedy wygramy. Stwórzmy dużą grupę ludzi. To jest w naszym interesie, bo nie wiemy i nie wiecie, kiedy możecie dostać taką samą diagnozę, jak dostał mój ojciec. Nowotwór. Nowotwór złośliwy. Z przerzutami. Więc moi drodzy, we mnie odpaliły się demony z lat dziewięćdziesiątych. I ktoś, kto mnie zna, wie, do czego jestem zdolny. Zapamiętajcie sobie, my pozamykamy was do pierla. I nie tylko Animex. A weźmiemy się za całą branżę mięsną. Za calutką w Polsce. Za te tucze przemysłowe. Tak. Skończy się trucie ludzi. Nastanie normalność i będzie cudowne i wspaniałe rolnictwo. Będą szczęśliwe świnie chodzące, moi drodzy, które będą skarmiane naturalną paszą, pokrzywami, a nie peletem. Będzie parówka, która będzie parówką dla dzieci. Zrobimy z wami porządek. Zapamiętajcie, albo zdążycie mi spierdolić, albo was wsadzę na dwadzieścia pięć lat co najmniej. I przywrócę, może nie karę śmierci, ale minimalnie dwadzieścia pięć lat zatrucie ludzi w Polsce. Jestem tak zdesperowany, że doprowadzę do tego. A ludzie, jak się wkurwią, to zobaczycie, co potrafią. Zapamiętajcie, dobro wygrywa ze złem, ale dobro musi być aktywne. O, już mamy pomysły. Dożywotnio, do kopalni. Będą robili za ciągnik rolniczy, będą ciągać pług. Roboty się znajdzie. Będzie bardzo dużo do odbudowania. Także będziecie mieli co robić. Poczujecie na swoich kręgosłupach.
I zadbamy o to, żebyście mieli zdrowe parówki. Taki, takie same, jak wy karmicie ludzi na terenie Polski. Parówka Patrycja. Ja pierdolę, jak można coś takiego wymyśleć. Jak można tak dzieci obrażać? Jak można nazwać parówkę Patrycja? Wyobraźcie sobie, idą dzieci do szkoły i nagle Patrycja Parówo. No przecież jak można coś takiego wymyśleć? A takie przecież są teraz w Biedronkach parówki, berlinki. Parówka Patrycja. A jak się będzie nazywał prezes Parówka? Pod celą nazwiemy go prezes Parówa Krysia. Zadbamy, żeby mieli umilone życie. Boże, Bóg mi świadkiem, przyrzekam wam, że nie odpuszczę trucia ludzi. Jestem tak wkurwiony. Pozdrawiam.